Disney, Disney. Disney chyba kocha Gwiezdne Wojny bardziej niż fani kochają Gwiezdne Wojny, bo Gwiezdne Wojny dają im mnóstwo kontentu, dają im park rozrywki, a to oznacza dolary. Ledwo co dostaliśmy Andor, dostaliśmy Obi-Wana, dostaliśmy drugi sezon Visions, a teraz kolejne zanurzenie się w świecie Gwiezdnych Wojen. Niektórzy nazywają to piątym sezonem Star Wars Rebels, a jest to Ahsoka. Ahsoka, czyli jedna z najpopularniejszych postaci, które zostały stworzone i nie były z tej oryginalnej trylogii albo oryginalnej dziewięciologii, która dostała wreszcie swój serial. Ja zabrałem się za te odcinki nie znając Rebelsów, nie znając Wojen Klonów, czy też tego klon, coś tam, nieważne. I moja perspektywa będzie inna. Nie dziwcie się, będzie inna i z tej perspektywy będę do was o tym serialu mówił. Nie będziemy omawiać każdego odcinka, na razie chcę zobaczyć, jak było po trzech odcinkach. Jak ja, osoba, która lubi Gwiezdne Wojny, ale nie wchodzi w każdą najmniejszą rzecz, czułem się oglądając ten nowy serial od Dave'a Filoniego, człowieka, który razem z Jonem Favreau dał nam wcześniej znakomitego Mandaloriana, który potem mnie w trzecim sezonie tak zmęczył, że już nie oglądam do końca, bo nie czuję żadnej potrzeby. Dobra, ale jak wyglądają te trzy odcinki Ahsoki? Chodźcie, pogadajmy.
We have a lot of work to do.
Once a rebel, always a rebel.
Od razu zaznaczam, ja nie będę robił ani super omówienia każdej sceny, ani nie będę powstrzymywał się od spoilerów. Jesteśmy po trzech odcinkach i moje wrażenia będą właśnie wrażeniami osoby, która nie widziała Rebelsów i która z tej perspektywy ocenia ten serial. Na razie mamy 3 z 8 odcinków. I pierwsza rzecz, która już mnie uderzyła, jest taka, że pierwszy odcinek trwa godzinę, drugi 40 minut, trzeci 30 minut. I wyraźnie spadamy z tym. Ja się już boję, że kolejne 5 odcinków też będzie po 30 minut. I ja tak, to czemu nie zrobiliście z tego filmu? Przynajmniej na razie ja mam tutaj, jak oglądam, materiał na film. Wyciąłbym spokojnie z tych pierwszych trzech odcinków z pół godzinki, ale miałbym pierwszą połowę, może trochę mniej, filmu. Okej, dziwne, ale Ahsoka Tano to jest osoba, która była szkolona przez Anakina, zanim stał się Lordem Vaderem, która wyrwała się z ćwiczenia, dzięki czemu nie została zamordowana podczas wojny Sithów i która pojawiała się oczywiście w Clone Wars, pojawiała się w Rebelsach i tutaj już jest już takim dojrzałym Jedi, który w dodatku jest niekonwencjonalnym Jedi, który ma swoje własne ścieżki i niby jest Jedi, ale tak naprawdę robi rzeczy po swojemu. Tyle, że serial nie do końca nam opowiada o niej. I w pierwszym odcinku poznajemy ją, ale nie tylko. Wyraźnie budujemy pewien światek. Pamiętajcie, światek, który jest po szóstej części, więc Imperium przegrało, ale jeszcze nie ma Kylo Rena, który może mówić more, more, more!
Więc w tym momencie myślimy, haha, wygraliśmy, wygraliśmy, na, na, na. A oczywiście okazuje się, że to nieprawda, bo gdzieś tam czyha Thrawn, którego wcale nie ma, ale jest, a został wygnany. To znowu, to są rzeczy do rebeliantów, których nie widzieliście w normalnych filmach i ja wiem o nich, ponieważ ludzie mi tłumaczyli i tak dalej, ale nie potrzebuję tej wiedzy, nie potrzebuję wiedzieć, o Jezu, admirał Thrawn, żeby czuć, okej, to jest wielki zły, spoko. W każdym razie poznajemy właśnie Ahsokę, poznajemy Sabinę, która kiedyś była jej uczennicą i teraz jest ważna, jest generałem, kimś tam i widzimy, że niby świat staje się bardziej republikański albo bardziej demokratyczny, ale wcale nie, ponieważ zostaje jedna pani senator wykradziona przez ludzi, którzy mają być Jedi, ale wcale nie są. I nie są też, przynajmniej nie pada słowo Sith, ale mają czerwone miecze. Zatem jedna i druga strona poszukuje pewnej mapy, mapy, która ma prowadzić do jakichś intergalaktycznych podróży i przywrócić tutaj Thrawna. Okej. Mapy, które przywracają do czegoś, mapy, które do czegoś prowadzą, przypominają mi zarówno drugą część Gwiezdnych Wojen, zarówno przypominają mi Mandaloriana. I to takie, musisz znaleźć mapę, mapa sprawi, że coś tam. Przewracam trochę oczami, bo mnóstwo tego było w świecie Gwiezdnych Wojen, ale z drugiej strony nie jest to zrobione topornie. To, co mnie irytuje, to to, że poznaję Ahsokę. Super. Uważam, że Rosario Dawson sprawdza się w tej roli świetnie, szczególnie, że ona tutaj już gra Ahsokę, która jest takim, jakkolwiek to brzmi, starszym Jedi. Ona jest bardzo ułożona, bardzo spokojna i mimo tego, że ja, nie wiem, niekoniecznie będę taką lubił, bo wolałbym upartą, trochę taką wredną zadziorę wcześniejszą, tak fajnie jest obserwować, że tutaj jest ta droga i gdy trzeba, to ona potrafi być zajebistym bedassem i na przykład ma tutaj kilka scen, gdzie to, z jaką łatwością radzi sobie na przykład z lecącym mieczem świetlnym, mówię okej. Albo to, jak walczy ze statkiem, okej, bardzo ładnie nakręcone, sama ze statkiem, nie tak jak Rey, nie tak jak Rey, nie martwcie się. Ale ona ma właśnie niezałatwione sprawy jakąś z Sabiną, więc ona dowiaduje się o tych złych Jedi, którzy nie są Jedi, ale nie padło słowo Sith, więc ona będzie potrzebować pomocy Sabiny. I tutaj wprowadzamy postać, Sabine Wren, gdzie ja niestety jestem zmęczony. Ile mam młodych osób, które są zbuntowane, które, gdy ma być ich przedstawienie, ona zostaje przedstawiona jako ma być dla niej, w ogóle ona ma być na ważnym politycznym wiecu, ale ona ucieka. Ona przed chwilą tu była, ale ona ucieka. Mimo tego, że ona jest już chyba nazywana generałem tutaj, czy porucznikiem, czy sierżantem, cholera, w sensie to nie jest dzieciak, tylko to jest osoba, która walczyła w wojnach i tak dalej, która ma pewien tytuł, która nie jest dzieciakiem. A zachowuje się jak dzieciak, skacze na jakiś ścigacz, o, jestem taka niezależna, uciekam, bo nie będę wjeżdżać na górę. I jej pierwsze cechy charakteru to jest nie słucham się, nie słucham się, jestem nieposłuszna, robię po swojemu.
Tyle, że to jest bliskie do budowania postaci. Wszystko, co zrobi złego, nie będzie miało złe konsekwencje, ale my nigdy jej tego nie wypomnimy. Jeden z najgorszych trybów budowania bohatera, prawda? Na zasadzie zrobiłem coś złego, zrobiły się z tego złe konsekwencje, ale nikt nie powie, okej, zjebałeś tu. Tylko będzie to traktowane, no dobrze, dobrze, dobrze. Czyli takie rozpuszczanie dziecka dla mnie przeraźliwe. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ nasza Ahsoka prosi o pomoc Sabinę. Sabinko, pomóż mi tutaj, chodź tutaj, mamy mapę, pomóż mi, jesteś najmądrzejsza, rozkminisz to. Ona mówi, no ja potrzebuję myśleć w lepszym miejscu. Mówi, nie, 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 zostań tu, bo to jest bardzo ważna mapa, mogą ją wygrać zły Jedi, będzie masakra. I co robi nasza Sabinka? Sabinka ucieka, oczywiście, przez to zostaje ta mapa skradziona, przez to mapa, że jest skradziona, w ogóle ona w dodatku jest prawie zabita. Inna sprawa, ja wiem, już były z tego mnóstwo memów, że najwyraźniej przepalenie przez miecz świetlny niektórych zabija, a niektórzy tak pff. Więc w tym momencie, jak się nazywa, Qui-Gon Jinn powiedział, ej, dlaczego mnie zabiliście? Halo, halo, ja dostałem tak samo jak ona. Halo, czemu ona żyje, a ja nie? <laughs> Wiem, śmieszne, ale niespecjalnie przeszkadza. Ale gdyby Sabinka nie była upartą dziewczynką, mimo tego, że jest dorosłą osobą, która już ma ileś tam lat doświadczenia, w dodatku jest Mandalorianem i this is the way, słucha się rozkazów, to gdyby tego nie zrobiła, to byśmy nie mieli całej fabuły. Na zasadzie, o, to ja zostanę na statku z moją Ahsoką, Ahsoka mnie ochroni, jak się pojawią złe Jedi, znajdziemy mapę, dotrzemy tam, sprawdzimy wszystko. Wszystko, co złe, jest przez Sabinę. Ani jednej sceny, no kurwa, zjebałaś. Jest jedna scena, gdzie ona mówi do jakiejś pani generał, ej, no kurczę, trochę przeze mnie źle, ale dzięki tobie też dobrze. Nie, nie tak odpowiadasz osobie, która zjebała. Mamy coś takiego jak konstruktywną krytykę. Ja nienawidzę tego budowania postaci i niestety w serialu Ahsoka przez pierwsze 3 odcinki mam chyba więcej Sabinki niż Ahsoki. I co z tego, że Ahsoka jest super, co z tego, że Ahsoka zajebiście walczy, co z tego, że ona walcząc z postaciami niektórymi jest takie, no, no, no walcz, próbuj sobie. Fajne jest to, że ona z takim niezwykłym spokojem robi mega bedesowe rzeczy i nawet niespecjalnie, wiesz, tylko po prostu ciup, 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 ciup po tobie i żegnaj. Bardzo super. Tyle, że co chwilę wchodzi Sabinka, jestem wciąż zbuntowaną nastolatką, ale masz 50 lat, ale wciąż jestem zbuntowaną nastolatką. Ja wiem, ja rozumiem, że to jest częsty trop, ale to jest prosty i irytujący trop. Mieliśmy to już, gdy Obi-Wan mówił sobie, o Anakinie, nie bądź taki uparty. I mieliśmy sceny w dwójce, prawda? O Jezu, jak my się nie dogadujemy, jak my się dogadujemy, my się lubimy i czubimy. Ale tam ta chemia była po pierwsze budowana przez dwa filmy, po drugie to miał być wyjątek, ponieważ on jest specyficzny, a tutaj powtarzamy troszeczkę to. O nie, ja się ciebie słucham, nie, ja się ciebie nie słucham. I w momencie, w którym ona zaczyna się słuchać, nagle mamy takie wow. Bo nagle wydaje mi się, że okazuje się, że ten serial jest nie o Ahsoce, tylko o wytrenowaniu Sybinki Ren. Tyle, że ja niespecjalnie lubię, interesuję się Sybinką Ren.
How dare you?
To nie znaczy jednak, że te trzy odcinki były beznadziejne. To, co dla mnie jest problematyczne, to to, że ledwo popychamy akcję do przodu, czyli okej, no dobra, budujemy jakieś super wielkie oko, które będzie gdzieś tam cię przesłać. Nieważne. Znowu super wielka stacja, która ma kogoś przyciągnąć. Nie ma sprawy, nie przeszkadza mi to. Ale ledwo to budujemy, mówię, no to teraz popchniemy scenę do przodu, będzie akcja szła do przodu, ale nie, musimy zrobić rozmowę, która będzie wyjaśniać rzeczy, które ja wiem, skoro one mnie nie obchodzą w ogóle, znaczy, że obchodzą rebelsów i fanów rebelsów. I to zatrzymuje mi w akcji, to mega zatrzymuje mi akcję, bo mamy rozmowę. No ja wiem, że ty robiłaś coś tam. Gdy bohater mówi, ja wiem, że ty robiłaś coś tam, no to jest takie zdrada. Albo jak już wiedziałem, to jest zdrada złego pisania, ponieważ no skoro wie, no po co mu to mówisz? Julian, ja wiem, że ty jesteś Julian. <laughs> No masz rację. No kurwa, no przecież wiemy, no to po co mi to mówisz? Ja wiem, że trzymasz tutaj dużo figurek. No, po co jest ta linijka? Więc takich linijek pojawia się trochę, które zaczynają nam budować, no ale wiesz, bo miałyście ciężkie przejścia wcześniej. I don't care, nie potrzebuję ekspozycji tłumaczącej tego, bo jeżeli chodzi o ich relacje, ona jest wystarczająco wyjaśniona w pierwszym odcinku, nawet za dużo i ja nie potrzebuję tych powrotów. A te powroty pewnie dla was, dla fanów Rebelsów albo nawet jeszcze Clone Warsów, okej. Możliwe, że dla was dają więcej fanu, ale dla mnie, osoby z zewnątrz, one wyrzucają mnie z tego serialu i sprawiają, że on jest jeszcze wolniejszy. Szczególnie, że dbamy o to i utrzymujemy ten trop, którego ja nie rozumiem, dlaczego jest. Wszystko musi się dziać powoli. Ja prawie nigdy nie będę biegł. O Jezu, atakują nas! Zastanówmy się, co z tym zrobić. Ja rozumiem, że jest coś takiego jak ja każdy krok mam przemyślany, bo jestem Jediem, ale nie każdy w tym serialu jest Jediem, nie każdy powinien robić pani, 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 atakujemy! Odpowiedzcie ogniem. Nie, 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 ja bym chciał zobaczyć admirała Ackbara. O Jezus Maria, it's a trap, blu, blu, blu. Ta różnica w emocjach jest ważna, a tutaj troszeczkę mi jej brakuje, bo wszyscy rozmawiają tak, jakby znowu zobaczyli George'a Lucasa i pierwszy epizod i postanowili być wszyscy jak jeden mąż w Senacie i rozmawiać w Senacie. Jakby wszyscy zobaczyli Mace'a Windu granego przez Samuela L. Jacksona i powiedzieli, o, tak powinno wyglądać. Najnudniejsza postać, kocham Samuela. To, co zrobili mu w pierwszej części, to jest zbrodnia. Siedzę i nie uważam. Nie wiem, bo siedzę. Jezus Maria. Tyle, że to nie znaczy, uwaga, narzekam troszeczkę, ale to nie znaczy, że to jest źle. Ponieważ ten serial jednocześnie ma bardzo dobrą muzykę. Ta muzyka bierze elementy z Mandaloriana wyraźnie, które są westernowe i mają sugerować, Ahsoka jest takim Roninem, ale na zachodzie, czyli takim ostatnim samotnym rewolwerowcem, a jednocześnie jest dużo nutek, które śmierdzą Johnem Williamsem, które śmierdzą klasycznymi Gwiezdnymi Wojnami. I to jest dobre, to jest naprawdę piękne, to jest naprawdę ładne. Plus wizualnie ten serial wygląda świetnie. Walki wyglądają prawdziwie. To takie, wiecie, że niespecjalnie mieliśmy skok technologiczny od szóstej części, czyli mamy trochę, nazwijmy to retro, ta zbroja i tak dalej, to też wygląda dobrze. Ogólnie ciężko się przyczepić do realizacji serialu. On naprawdę wygląda pięknie i wygląda bardzo Star Warsowo. Ja czuję Gwiezdne Wojny, co jest dla mnie przeciwieństwem od Obi-Wana, bo Obi-Wan mnie zmęczył, nie będąc właściwie dobrym serialem. Swoją drogą zauważcie, jak bardzo próbujemy powtórzyć te tropy. Mamy mistrza Obi-Wana spokojnego, który ma upartą i nieposłuszną dziewczynkę. Tam to była Leia, a tutaj znowu powtarzamy ten sam trop. Ja wiem, że on się sprzedawał przez ostatnie, nie wiem, może 100 lat budujemy ten zestaw tak zwanego Teenage Sidekick. Batman i Robin, Superman i jego syn, a mnóstwo jest tego, ale czy to naprawdę znaczy, że prawie każdy serial Star Warsowy musi być uczeń i nauczyciel? Czy naprawdę nie możemy pójść w inną stronę? Czy nie możemy inaczej zbudować tej relacji i nie budować jej na relacji? <laughs> A ja poważny, a ja nie poważny. No Jezus Maria. Ale powiedziałem, to są plusy, wizualnie przepięknie. No i oczywiście dostajemy Baylana, który jest tutaj. Na razie nie zrobił nic poza jedną sceną, która jest wyraźnie imitacją bodajże, już nie pamiętam, chyba Rogue One, wejścia Vadera. I super, Ray Stevenson gra go znakomicie, ale znowu na razie nie robi nic. Dostajemy dużo scen w drugim, trzecim odcinku. Stoję, myślę, stoję, myślę. I ja rozumiem, serialowo to jest zapychanie czasu, ale jakby je wyciąć, gdyby popychać tą fabułę dalej, to coraz bardziej jestem przekonany, że da się z tego zrobić jeden, dwugodzinny film, który mógł być bardzo dobrym filmem.
I've spent most of my life fighting a war. That's why I'm trying to convince you to help me prevent another one.
Jestem po trzech odcinkach. W trzecim odcinku mamy dużo strzelania do siebie, dużo martwienia się i oczywiście, uwaga, jest lekcja. I to mnie bardzo irytuje znowu, bo mamy to, że Ahsoka mówi naszej Sabince, słuchaj, no słuchaj się mnie, jesteś moim padawanem, bla, bla, bla. Nieważne. Ale Sabinka w pewnym momencie strzela i w pewnym momencie Ahsoka musi pomyśleć, kurczę, ja steruję statkiem. Dobrze, na twój znak, Sabinko. A Sabinka, <laughs> i mamy my tego zrozumieć, że nawet Ahsoka potrafi się nauczyć, że czasem trzeba posłuchać się dzieciaka. To nie jest lekcja, którą powinniśmy mieć w tym filmie. To nie jest coś, co powinno być jako tak zwany character development point, że dorosła, dojrzała Ahsoka musi się nauczyć, że nawet ten szczyl, który najwyraźniej jest zajebisty w strzelaniu, wie jak, słuchaj, ustaw mnie trochę inaczej, żebym mógł strzelić.
To jest tak absurdalne, że to jest irytujące, że robimy z tego tak zwany plot point. Próbując zatem podsumować moje wrażenia po tych trzech odcinkach, to pierwszy bardzo ładnie wprowadza nas w świat, ja mniej więcej wszystko wiem, ja nie potrzebuję wyjaśnień. Aha, w Rebelsach Ezra Miller był kimś tam. Tak, wiem, że nazywał się inaczej, ale Ezra mi się kojarzy teraz tylko z jednym imieniem. Tak, tutaj mamy jakieś tam medaliony albo rysuneczki na statku. Jasne, ja to wszystko łapię, ale to nie jest dla mnie w ogóle potrzebne. Tak, w drugim odcinku dostajemy całkiem ładną walkę. Muszę przyznać, kilka choreografii walki. I to jest jedna rzecz, która mi się najbardziej spodobała na razie, gdy Ahsoka wykorzystuje robota, który jest powiedzmy roboto Sithem, bo też ma jakiś mieczyk, coś tam. Używa go troszeczkę jako tarczy, przez który przebija go mieczem świetlnym i używa go jako tarczy, walcząc drugim mieczem. Bardzo fajnie to zaprojektowane jest. Plus dostajemy tam właśnie scenę, gdzie ziomek najpierw rzuca bumerango tarczą, w zasadzie tarczą bumerango mieczem, a potem go przywołuje. I swoją drogą dostajemy tutaj przynajmniej jednego ziomeczka w masce, który mi się kojarzy z rycerzami Ren i z zakonem Ren, który będzie 30 lat później, ale ja nie mam pojęcia, kim oni są. Słuchają się i to są typowi źli w masce i przyznam się, że jeżeli czegoś mi brakuje, to tego, kim oni są. Zatem jak wezmę ten cały serial, to na ten moment mam świetną Ahsokę, beznadziejną Sabinkę, której nie potrafię polubić w ogóle, co mnie mierzi. Bardzo fajnego Baylana, jego przydupasicę, która nigdy nie robi, nie zamyka oczu i nigdy nie mruga. Okej, jest troszeczkę jak Kristen Stewart, nie mam problemu z nią, kompletnie. Fajne sceny, gdy na przykład mamy, no kurczę, Imperium upadło, więc na pewno wszyscy już nie kochają Imperium i mamy świetnego Tauba z Doktora House'a. Pozdrowienie dla fanatyków Doktora House'a. To my, fanatycy Doktora House'a. <laughs> I tam mamy bardzo fajny odcinek, tyle że potem zepsuty całkowicie sceną z rozmową z Senatem, czy tam parlamentem, bo uwaga, uwaga. Znalazłem dowód, w którym jest ogromny silnik, czy cokolwiek w tym rodzaju, gdzie nawet nasza bohaterka mówi, ten silnik jest za duży do czegokolwiek, co obecnie Republika robi. Więc on byłby, jeżeli będzie do czegoś używany, to będzie używany do czegoś tak dużego i tak niszczycielskiego, że trzeba się przerazić. I ma rozmowę z Senatem czy z kimkolwiek. I nie mówi tego, i nie używa największego argumentu. Ej, znalazłam ogromny silnik, który może być tylko do ogromnego niszczyciela, który jest dla złych. Więc zastanówcie się, drodzy kochani. Właśnie budują coś, co jest ogromnie wielkie i ogromnie niszczycielskie. Czy naprawdę nie chcecie wysłać kogoś, żeby to sprawdzić? Nie używa tego i dyskusja pomiędzy nią a Senatem jest na poziomie nie umiem rozmawiać, jestem generałem i używam argumentu jestem generałem i powinnam dalej mówić. Jeżeli nie dostaniemy twistu, że wszystkie te osoby, z którymi ona rozmawiała, on tak naprawdę są po stronie Imperium, to to jest żenująco napisany dialog. I to jest jedna z najgorszych rzeczy, która zawsze była w Gwiezdnych Wojnach, gdzie te dialogi polityczne były pisane właśnie bardzo podstawowo i naprawdę było takie, ej, ale dlaczego on nie powie o tym?
To troszeczkę tak, słuchaj, ten ziomek nam zagraża. No ale dlaczego? Bo trzyma bydlacki miecz nade mną i chce mi odciąć głowę. A mamy tutaj w Star Warsach, ten ziomek mi zagraża. Dlaczego? No bo ja jestem generałem i ja wiem, że on mi zagraża. To nie jest argument. No ale dlatego ja wiem. Nie, nie przyznajemy ci racji. No oczywiście, że mi nie przyznajecie racji, bo ja nie opowiedziałem o największym argumencie. W każdym razie, nie będę was zamęczał już, bo to są moje wrażenia, to są moje myśli, to są moje takie odczucia. Nie będziecie mieli prawdopodobnie co odcinek, ponieważ no ja nie wiem, szczerze, gdybym miał opowiadać o całym odcinku 33, który trwa 30 minut, z czego 20 minut to jest latania i strzelania do siebie, no to omówienie trwałoby 3 minuty. To po cholerę mam. W każdym razie, jest lepiej niż w Obi-Wanie. Ja w Obi-Wanie odpuściłem gdzieś pod koniec, bo już miałem dosyć. Ale czuję, że jest tutaj za dużo, zdecydowanie za dużo zapychania w stosunku do całkiem fajnych naprawdę scen i świetnej Ahsoki. I najbardziej mnie boli, że jest mało Ahsoki w Ahsoce. Cokolwiek to znaczy. Może ja tak nazwę to wideo. Za mało Ahsoki w Ahsoce. Dobra, dajcie mi znać, jak wy oceniacie Ahsokę, te pierwsze 3 odcinki i na to liczycie w kolejnych. Ktoś mi już napisał, że to oznacza, bo wiecie, pisaliście mi, komentowaliście, słuchaj, że ta postać zostanie tym i tym. Spokoj, może to wiecie, może to jest z książek i tak dalej. Tylko znowu, ogromna większość ludzi oglądających ten serial to nie są osoby, które czytały większość książek i które oglądały nawet Rebelsy. Serio, ja wiem, żyjemy w takich bańkach. Wy żyjecie w takiej bańce, na przykład wy, którzy oglądaliście Rebelsy. Wszyscy moi znajomi, którzy oglądają Ahsokę, widzieli Rebelsów. Okej, to jest twoja bańka. Nikt z moich znajomych nie głosował na Konfederację. Czy to znaczy, że nikt w Polsce nie głosował na Konfederację? Znaleźli się tacy kretyni. Nie wiadomo dlaczego. Zatem pamiętajcie, wychodzimy ze swojej bańki. W każdym razie, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Widzimy się następnym razem tutaj, na Brodach z Kosmosu. Pozdrowienia od Dafiego. Przepiękna koszulka, prawda? Czekam na komplementy <laughs> koszulki. Na razie.